Jak widzisz jakieś pojazdy, to markuj i odpalaj pociski.
Man, one click, bearing two one zero. I see movement.
Nie, chyba wszystkie się palą.
Man, one click, southwest.
Wszystkie rozwalone. Dobra, nasi wylądowali przy construction site. Ty, no tak, jak widzisz gdzieś stację paliw, to ją wysadź. Widzowie lubią wybuchy. Uuu. Ładnie. Ta rakieta dokładnie w cel poleciała.
Ta, udało się.
A musiałeś ten stargetować, czy tam gdzie patrzyłeś leciała?
Nie, tam gdzie patrzyłem poszła po prostu.
No to ładnie.
Grid one,
Tu jest do, do ten? Do odratowania jakiś ten zakładnik?
five, standing by.
Ty, nie ma zakładników.
Patrzona mapka.
Nie ma zakładników, wal śmiało w budynki. Tam gdzie najwięcej piechoty, wal śmiało w budynki. Z rakiet, z rakiet wal. Jep. Pięknie. O, proszę bardzo. Co tam było? Piechota?
Zgrupowanie piechoty.
<laughs> To już ich nie ma. <laughs> I kolejny budynek. Następny.
To jest amerykańska taktyka.
Nie. Budynek za budynkiem. Pięknie. Kupa dymu. Co? Rakiety się skończyły?
Niestety tylko osiem.
Grid one, four, five, two, zero, six.
Ale tam kurwa jest dymu i same ruiny zostały.
Jak to było na tych filmikach z Iraku? Proszę, po, proszę o pozwolenie na otwarcie ognia, ale proszę, proszę, proszę o pozwolenie na otwarcie ognia.
Nie, nie, jak ten Apaczem.
No i, no i potem czołga się. Hit him, hit him again.
Tak.
Ej. Dospawnowują się jeszcze.
No widzę, widzę. Z budynku wyszli cało. Zostały ci tylko te anti-air? Rakiety?
Znaczy, nie, są jeszcze niekierowane, to wtedy ty musisz przejąć.
Aha, że w sensie muszę opuścić nos, tak?
Znaczy, no, lepiej, żebyś wtedy ty wziął kierowanie ogniem i po prostu, yy, no... Ty będziesz miał lepsze wyczucie, żeby strzelać, nie?
Aha. Aha, to dawaj, tak zrobimy. Czyli tak, muszę hang auto hover. I co wtedy robię? Reload? No i co?
Rockets. Rockets.
Mogę strzelać?
Cease fire.
A nie, nie wiem, powinieneś mieć yy, nawiasy kwadratowe i wybierz tam ręczną kontrolę ognia, czy coś takiego.
Nie, nie mogę. Że w tym menu kontekstowym?
Tak, tak.
No nie mam nic. Scrollem przejechałem, nie mam żadnej opcji.
Under fire!
No dobra, no to po prostu spróbuj. Ja na pewno mogę strzelać.
Ja pochylę się do przodu, a ty walisz. Czekaj, czekaj, bardziej w miasto, bardziej w miasto.
O, po...
O teraz. Jeszcze wyżej. Zasiej, teraz, tak, siej, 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 siej. Wal, wal, śmiało. O kurwa. Ale żeśmy nadymili.
Biedna piechota, co?
O, ale mi pojechali.
Grid one zero eight one three two. Waiting.
Przelecimy na niskim pułapie i zobaczymy zniszczenia. I ja na tym będę kończył na dziś. O, teraz widzisz leje na dole. Widzisz je?
Grid one one zero one three six. Waiting.
Takie strzelania ze śmigłowca to po prostu niesportowe zachowanie, jak kłusownictwo.
U.
Kurczę, nie mam, nie mam już eksplodujących pocisków i tłukę.
Odpowi- odpowiadają ogniem.
Mam już tylko te podkalibrowe.
To co, mam do bazy?
Tak.
Jas, zabezpieczasz budynek?
Tak.
Po kolei, jeden za drugim? No to to niektórych już możemy zajrzeć, nie? Tam czołg gdzieś jeździ.
Pusto.
Tam było?
Pusto. Dwóch na parterze leżało martwych.
Chyba koniec zabawy, teraz trzeba szukać Intela.
Tak, wkurwiające jest to z tym szukaniem, dlatego wolę poniekąd ten invade and annex.
Dobra.
Tam idziesz, tylko i rozkurwiasz.
Ląduję na jakąś Podchodzę do lądowania w takim razie.
Ktoś strzela.
Ja niszczę budynek.
Nie, zwykły strzał strzelam.
Może do nas walą.